Cyprian Kamil Norwid, Marionetki Jak się nie nudzić, gdy oto nad globem Milion gwiazd cichych się świeci, A każda innym jaśnieje sposobem, A wszystko stoi i leci. I ziemia stoi, i wieków odchłanie, I wszyscy żywi w tej chwili, z których jednej kostki nie zostanie, choć będą ludzie jak byli. Jak się nie nudzić na scenie tak mały, tak niemistrzowsko zrobiony, gdzie wszystkie wszystkich ideały grały, a teatr życiem płacony. Naprawdę, nie wiem jak tu chwilę dobić. Nudy mnie biorą najszczersze. Co by tu na to, proszę pani, zrobić? Czy pisać prozę? Czy wiersze? Czy nic nie pisać? Tylko w słońca blasku siąść, czytać romans ciekawy. Co pisał potop na ziarneczkach piasku pewno dla ludzkiej zabawy. Lub jeszcze lepiej – Znam dzielniejszy sposób przeciw tej nudzie przeklęty. Zapomnieć ludzi, a bywać u osób, krawat mieć ślicznie zapięty.